Proszę Państwa, w pierwszym rzędzie chcielibyśmy poprosić o wygłoszenie przemówienia w imieniu pana ministra Jana Józefa Kasprzyka. Wypowie się pan Sroka, przedstawiciel pana ministra. Zapraszam. Jak wiemy, nasze spotkanie ma patronat pana ministra z szefem Urzędu do Spraw Osób Represjonowanych. Zapraszam bardzo.
Dzień dobry Państwu. Szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pan minister Jan Józef Kasprzyk, skierował do szanownego audytorium, do uczestników spotkania organizowanego pod hasłem Warszawiacy w obozach koncentracyjnych następujące przesłanie. Szanowni Państwo, gorąco pozdrawiam uczestników spotkania, a szczególnie ciepłe słowa kieruję do znamienitych świadków historii, byłych więźniów niemieckich obozów koncentracyjnych. Przesłanie będzie krótkie, gdyż wszystko blednie wobec Państwa wspomnień. Każda wypowiedź byłego więźnia ma ogromną moc i niesie ładunek doświadczeń trudnych do ogarnięcia. Pozostałym wypada z pokorą przyjąć Państwa opowieści. Z pokorą, gdyż nie wiemy, czy my bylibyśmy w stanie wytrzymać to wszystko, przez co Państwo przeszli. Dziękujemy, że chcą Państwo dzielić się wspomnieniami. Przywoływanie tych zdarzeń na pewno nie jest łatwe. Wojna zakończyła się 74 lata temu, ale dla wielu z Państwa ona ciągle trwa. Oprawcy pozostawili na dnie świadomości niezatartne piętno i zrobili to bardzo skutecznie. Wy natomiast skutecznie przesłaniacie ten koszmar pełnią swego człowieczeństwa. Pamięcią o towarzyszach niedoli, nauką kierowaną do młodszych pokoleń. Życzę uczestnikom spotkania, by jak najwięcej z niego wynieśli. Łączę wyrazy szacunku. Jan Józef Kasprzyk. Dziękuję Państwu.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.